Cześć, witam na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o bardzo ważnym, ale i trudnym temacie, a mianowicie jak uświadomić klienta, że jego mieszkanie nie jest warte tyle, ile sobie wymyślił. Czyli proces uświadamiania klienta. Osoby z doświadczeniem na pewno przerabiały to na własnej autopsji nieraz, ale my w tym materiale głównie skupimy się na konkretach, co faktycznie zrobić, żeby wyeliminować przede wszystkim klientów, którzy nie rozumieją obecnych realiów rynkowych oraz skupić się na klientach, którzy faktycznie potrzebują naszej pomocy. I jak to zrobić z klasą i żeby tego klienta nie stracić. Więc na samym początku skupimy się właśnie na tym przewartościowaniu tej ceny. I na potrzeby tego materiału musimy stworzyć sobie taką przykładową ofertę. Załóżmy 60 metrów na czwartym piętrze, bez windy, bez balkonu, z wielkiej płyty. Mieszkanie, które kwalifikuje się do remontu, można powiedzieć. Więc zacznijmy od samego początku. To mieszkanie realnie warte jest 600 tysięcy, załóżmy, a klient oczekuje 700 tysięcy, no bo załóżmy niby sąsiad sprzedał za taką kwotę identyczne mieszkanie. Dlaczego w ogóle ta cena, skąd wzięła się ta cena? Ja zawsze zadaję klientowi pytanie, czym on się sugerował, czym podyktowana jest ta cena. W większości przypadków to są względy sentymentalne. Ta cena wynika stąd. Druga sprawa, że w internecie wciąż jest masa informacji, że te ceny nieruchomości rosną, rosną, rosną. Trzecia sprawa, niektórzy żyją marzeniami, no i są trochę chciwi, naiwni i sugerują się tym właśnie, ktoś to im mówi i nie ma kompletnie jakichkolwiek umiejętności, doświadczenia we sprzedaży nieruchomości, więc tym to jest spowodowane. Ja oczywiście przygotowałem sobie małą ściągę, będę trochę tutaj sprawdzał, czy faktycznie powiem Wam wszystko, co sobie zaplanowałem, ale tak jak wspomniałem, na potrzeby tego materiału stworzyliśmy to mieszkanie, już wiemy, skąd ta cena wynika i przejdźmy sobie, jak można powiedzieć, można z tym klientem wejść w współpracę. Na samym początku przede wszystkim powinniśmy nie konfrontować się z nim, nie wchodzić w wojnę na argumenty. To jest najgorsze, co możecie robić. Ja zawsze przede wszystkim przedstawiam podobne nieruchomości w tej samej okolicy i mówię jasno, że na przełomie ostatnich 3 miesięcy nieruchomości tutaj były sprzedawane w kwocie załóżmy 600 tysięcy, a pan oczekuje 700 tysięcy. Jeśli my wystawimy taką kwotę, to przede wszystkim klienci będą ignorować tą ofertę i pozbawimy się jakiejkolwiek możliwości nawet prezentacji tej nieruchomości, bo też warto zadać pytanie dla klienta. Nigdy nie stawiajmy tezy, tylko zadawajmy pytanie dla klienta. Czy załóżmy on kupiłby mieszkanie, które jest po generalnym remoncie, jest na niższej kondygnacji oraz można powiedzieć posiada balkon i windę za kwotę 700 tysięcy, czy kupiłby mieszkanie za właśnie identyczną kwotę, ale na czwartym piętrze, bez tej windy, do remontu i tak dalej.
No i to pytanie pozwala przede wszystkim tylko trochę wprowadzić tą refleksję i klient nie będzie się tylko sugerował tym sentymentem, tylko zacznie faktycznie myśleć realnie i podchodzić do sprawy analitycznie i będzie wiedział, że faktycznie no nie mogę sobie życzyć tyle, ile sobie oczekuję, bo załóżmy opieram to na podstawie, można powiedzieć, cen jeszcze sprzed 2-3 lat, bo uwierzcie mi, że mamy do tej pory tego typu sytuację, nawet ostatnio przedstawiałem case, pan tłumaczy nam tutaj, że on oczekuje kwoty załóżmy 100 tysięcy więcej za mieszkanie i to jest faktycznie realny case, dosłownie może sprzed kilku tygodni, dlatego że jak on sprzedawał kiedyś mieszkanie gdzieś tam na Grójeckiej, na Ochocie, to on załóżmy sprzedał je w przeciągu tygodnia czasu, również kawalerkę i tak dalej. Tylko że ja wspomniałem na początku, że to było jeszcze 3 lata temu, gdzie rynek naprawdę był na trendzie wzrostowym i faktycznie wierzę panu, że mógł pan tą nieruchomość sprzedać, ale w obecnym czasie nie sprzeda pan identycznego mieszkania na czwartym piętrze, bez windy, do remontu, bez balkonu, typowej kawalerki, tak zwane studio, bez jakiejkolwiek, można powiedzieć, prywatności w tym mieszkaniu, nawet układ okien na to nie pozwala, żeby to zrobić, za taką kwotę. Mimo tego niestety nie sprostaliśmy oczekiwaniom tego klienta. No i właśnie ten proces uświadomienia klienta właśnie nawet po to służy, żeby wyeliminować klientów, z którymi no, przede wszystkim nie jesteśmy w stanie współpracować, no bo oni wciąż uważają, że sprzedadzą za taką kwotę, ale powiem Wam uczciwie, rynek nie znosi próżni. Prędzej czy później ta osoba, jeśli faktycznie ma potrzebę sprzedaży, to sprzeda za kwotę realną, bądź pojawi się agent, który faktycznie już wykorzysta odpowiedni moment, klient został przygotowany już trochę przez rynek, zderzył się ze ścianą, wie, że taką kwotę nie sprzeda i faktycznie jest mu o wiele łatwiej takiemu klientowi wytłumaczyć. I tak to niestety wygląda i uwierzcie mi, że miałem wiele takich rozmów, gdzie załóżmy nawet klient do mnie wraca po pół roku i mówi: panie Robercie, pan co, sprzedałem za taką kwotę, o której pan wspominał. No bo mniej więcej ktoś, kto działa czynnie w tej branży, rozmawia też z klientami, z kolegami, koleżankami z pracy, z innych firm, również z agentami, on wie, za jakie kwoty takie nieruchomości się sprzedają. Zresztą klient kupujący bardzo mocno też weryfikuje rynek. I załóżmy, jeśli my wystawiamy dane mieszkanie, ja również to tłumaczę klientowi, dlatego mówię, ok, to proszę pana, proszę sobie wyobrazić, czy tam pani, że załóżmy na tą lokalizację w promieniu 500 metrów jest tylko, można powiedzieć, 3 klientów, a takich mieszkań jak nasze, czy pana, jest 10. I teraz co my mamy zrobić, żeby skłonić tego potencjalnego kupującego, żeby on wybrał tę nieruchomość? Przede wszystkim pierwszy czynnik to jest cena, a reszta to już jest otoczka, czyli można powiedzieć balkon, piętro, budownictwo, wykończenie, wyposażenie i tak dalej.
I to jest podstawa. I klienci na tym się opierają i warto, można powiedzieć, w tym kierunku pójść, czyli nie wchodzimy w wojnę argumenty, tylko przedstawiamy przede wszystkim konkrety. Ja Wam powiem uczciwie, w większości przypadków przede wszystkim szczera i konkretna rozmowa dużo więcej wskóra niż można powiedzieć uświadamianie, umoralnianie klienta, że faktycznie nie, Pan za tyle nie sprzeda i tak dalej, i tak dalej. Nie, w sposób delikatny przedstawiamy, że okej, my możemy jak najbardziej rozpocząć tę współpracę, ale dajemy sobie 2-3 tygodnie przy tej cenie. Jeśli nic się nie zmieni, nie pojawi się klient ani z naszej bazy, ani można powiedzieć z ofert udostępnionych na rynku, wtedy można powiedzieć, zaczynamy tutaj coś korektować, robić korektę na tej cenie sprzedaży. I to jest bardzo ważne i tego typu działanie pozwala Wam przede wszystkim tutaj uzyskać sporo czasu, ale i też wyegzekwować w późniejszym czasie faktycznie tę korektę, która się przyczyni do skutecznej sprzedaży. To jest istotne. Kolejna sprawa, na którą powinniśmy zwrócić uwagę, to jest odpowiednia strategia. Już na etapie spotkania układamy z tym klientem właśnie tą odpowiednią strategię i mówimy jasno, że ja nie przyjechałem tutaj po to, żeby tutaj na siłę z Panem podpisywać tę umowę, bo to nie o to chodzi, tylko po to, żeby tę nieruchomość sprzedać. I klient widzi, że ty grasz z nim do jednej bramki, a nie wręcz przeciwnie, bo dużo osób tylko naciska na umowę, a ja zawsze mówię, proszę pana, umowa to jest tylko, można powiedzieć, zwieńczeniem naszych ustaleń, naszego spotkania. Najważniejsze to jest to, czy pan faktycznie czuje to, co ja mówię i czy pan rozumie te obecne realia rynkowe. No zazwyczaj jest tak, że ktoś, kto już się sprzedaje tę nieruchomość kilka tygodni czy kilka miesięcy, on wie, że już to nie jest tak kolorowo, jak ktoś tam mu powiedział, czy zasugerował w internecie, bo faktycznie tych klientów jest mniej i teraz trzeba ten produkt czymś wyróżnić. I wspomniałem o czym można ten produkt wyróżnić. Tylko ceną, bądź może być dodatkowymi, można powiedzieć, w postaci aspektami balkonu, wykończenia, wyposażenia, budownictwa, lepszej lokalizacji i tak dalej. Więc słuchajcie, bardzo ważne jest to, żeby przedstawić faktycznie dobrą strategię sprzedaży, a nie naciskać na tą umowę. I co najważniejsze, opierać się tylko na konkretach i na przykładowych ofertach, również tych ofertowych, ale również tych transakcyjnych. Jeśli pracujecie w większej firmie, na pewno macie dostęp do takich cen. Warto to poprosić, przygotować się dobrze na spotkanie i klient wtedy faktycznie widzi, że Wy jesteście wiarygodnym partnerem i osobą, z którą można wejść w współpracę i traktuje Was, można powiedzieć, level wyżej i wchodzicie w rolę doradcy, tak? I to jest dobry sygnał, to znaczy, że już dobrze rozpoczęliście ten proces uświadamiania tego klienta i na pewno tutaj jest duży potencjał w tym kliencie i prawdopodobnie jest tylko kwestia czasu, kiedy to nieruchomość sprzedacie. No i właśnie po to też ten proces służy, żeby wyeliminować jednostki czy też firmy, które niestety nie rozumieją obecnych realiów i są też tacy klienci, którzy nie potrzebują sprzedawać, więc warto na to zwrócić uwagę. Zerknę sobie tutaj trochę, można powiedzieć, do mojej ściągi, czy wszystko faktycznie powiedziałem. Tak jak wspomniałem, współpracuj, nie udowadniaj, używaj danych, nie oceń.
Bo to jest najgorsze, co możesz zrobić, czyli cały czas, można powiedzieć, oceniać klienta i tą cenę i tak dalej. Wtedy, można powiedzieć, wejdziesz w to wojnę na argumenty. Daj przestrzeń do myślenia, nie wymuszaj. Ja zawsze mówię, ok, niech pan, pani zastanowi się, to co dzisiaj powiedziałem, możemy dzwonić jutro, pojutrze i wtedy już ustalimy szczegóły współpracy. Jeśli nie, to trudno. Niewidocznie nie jest to Twój klient. Słuchaj, jeśli Ty miałeś podobny przykład, podziel się z nami, jak to rozwiązałeś oraz, można powiedzieć, jeśli uważasz ten materiał za pomocny, udostępnij go dalej. Zapraszam do sekcji komentarzy, do lajkowania, subskrybowania i obserwowania mnie na social mediach. Słuchajcie, za tydzień kolejny materiał dotyczący odpowiedniej prezentacji nieruchomości. Trzymaj się, cześć.